Impreza 2008, hardkorowy melanż, 18 węgla.
Nieprzytomny, jak go pobudzi.
I sprawdźmy, jak to wraca. Oto loczek, który się trzyma. Węgiel, troszkę najebany, ale solenizant.
Ale Loczek nie pił, nie pił, nie pił, nie pił, nie pił.
Ale loczek nie wypił. Oto węgiel, węgiel solenizant.
Na wiedzę wypił, wypił.
Wypił dużo i się trzyma.
Haba, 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 haba.
Jasiu idzie, który też wypił i żółwik z Jasiem przybity będzie i jest wszystko ten. Grzesiu idzie, ale patrzmy, patrzmy, oto jest zawodnik. Zawodnik Haba. Haba zawodnik, Haba, Haba, Haba co?
Jedzie to.
Haba nie żyje! Haba żyje, ale nie żyje, no cóż. Leci, leci, ale idzie, idzie, jak na maratonie idzie. Trzyma się. Trzyma się, ledwo co na nogach się szmera, ale idzie, idzie. Idziemy razem z nim. Zaraz siądziemy, żeby Paweł się... Węgiel, trzymaj go teraz.
Kurwa, ulica go.
Trzymaj go. Na ulicy. Idzie Haba. Haba! A ja się trzymam, żeby nie było, że znowu się najwałem. I się trzymam.
Chuj, taki chuj.
Ten chuj się trzyma. Ten chuj się również trzyma.
Elo?
Ale to...
On się nie trzyma. On się nie trzyma.
Jeszcze Habę lepiej, bo kameruj.
Dwa słowa.
Daję radę.
Daję radę, spokojnie. Dobrze. Powiedział jedno, dobrze.